Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku Na Krawędzi. Mam nadzieję, że po patchu, jaki się ukazał niedawno, gra nie będzie się ani wywalać, ani zawieszać, bo niestety działo się to dosyć często i było dosyć upierdliwe, no ale zobaczymy. Ok, najpierw się zorientujmy, jaką mamy sytuację. Przede wszystkim jesteśmy na etapie koksowników, odkrywania koksowników, co jest dosyć ważne, ponieważ za chwilę temperatura nam dosyć mocno spadnie i musimy zapewnić ciepło ludziom. W przeciwnym wypadku zaczną nam chorować, a to niedobrze. Kolejna rzecz, budujemy już kopalnię węgla, co jest niezbędne, aby móc dostarczyć wystarczająco dużo węgla do tych koksowników i grzejników, których jeszcze nie mamy, a również potrzebujemy. Niestety w początkowej fazie tego węgla będę wydobywać mniej niż będzie moje zapotrzebowanie, ale postaramy się to jakoś w miarę sensownie szybko wyrównać. Następne, co widzimy, to to, że mam pięć lecznic, a mam tylko piętnastu chorych. Wobec tego część inżynierów siedzi tam i nic nie robi. Zatem wybudujmy jakieś warsztaty i będziemy tymi inżynierami żonglować. Czyli kiedy będą potrzebni, to będą leczyć chorych, kiedy nie będą potrzebni w lecznicach, to będą pracowali w warsztatach. I to, co jest najgorsze, to to, że nie mamy żywności. Nie mamy ani surowej żywności, ani racji żywnościowych. W związku z tym za niedługo przyjdzie nam się mierzyć z głodem, a i być może z ludźmi, którzy będą głodujący, co nie jest dobre. Wysłaliśmy przed chwilą dostawę do Londynu, więc jak widzimy, jedna dostawa żywności jest w drodze, no ale niestety to jest bardzo, bardzo malutko. Okej. To, co musimy teraz zrobić, no to tak. Tego zwiadowcę ja muszę cofnąć z powrotem. Za chwilę się aktywuje inny quest i będę musiała tym zwiadowcą ruszyć w tą stronę, więc dobrze jakby do tego czasu wrócił do tego miasta. Takie momenty, kiedy będę oczekiwała na budowę czegoś, po prostu będę wycinać. Jest kopalnia, przekierujmy do nich ludzi, niech od razu pracują. Są koksowniki. Pójdźmy od razu po te grzejniki, żeby zapewnić ciepło. No i zaplanujmy już, gdzie te koksowniki chcemy wybudować. Musimy zapewnić ciepło w namiotach oraz ciepło w lecznicach. Ciepło w magazynie oraz w kopalni zapewnimy za pomocą grzejników. Dobra, tutaj jest dosyć dużo złapanych. Tutaj również.
I tu dwa domki złapię. Gdyby było tu, już też nie złapię. Musi być tak. I teraz tutaj. Muszę te warsztaty tu ogrzać. Tak już ich nie złapię. Dobrze. I okej. Koksowniki są, będą się teraz budować. Zobaczycie, jak bardzo mi zużycie węgla wzrośnie. Teraz mam takie zużycie, a za chwilę będę miała na czerwonym. W obozie jedenaście mamy złe wieści. Jakoś mnie tym nie zaskoczyłeś. Zmieniły się zasady rządzące dostawami. Od teraz transport żywności będzie wysyłany do Was dopiero wówczas, gdy w naszą stronę ruszą kolejne zapasy stali i rdzeni parowych. No chyba sobie ze mnie żartujesz. Z żalem musieliśmy zastosować takie drastyczne środki, ale zostały one uznane za niezbędne do ułatwienia odpowiednio częstego wysyłania kluczowych zasobów. Świetnie! Nie ma co. Oczywiście na, musimy porozmawiać, totalna zlewka. Do usłyszenia. Wybudował mi się jeden warsztat. Poszukajmy lecznicy, gdzie nie ma pacjentów. Tu nie ma pacjentów, dobrze. To weźmy stąd inżynierów i przekierujmy ich do warsztatu. Zobaczmy. Administracja obozu. Musimy działać. Szefie, nasi ludzie są zdenerwowani i zaniepokojeni sytuacją żywnościową. Ja również. Przybyła grupa doświadczonych odkrywców, aby porozmawiać o rozwiązaniu. Odcinając nas od dostaw pożywienia, Nowy Londyn pokazał, że nie można na nim polegać. Musimy znaleźć inne źródło żywności. Na szczęście nasi zwiadowcy dostrzegli ślady niedawnej obecności ludzi na południu. Super, wreszcie jakaś dobra nowina. Wyślijmy ich, żeby to zbadali. To może być dla nas przełom. I teraz właśnie dlatego chciałam, aby ci zwiadowcy wrócili, bo jak oni tutaj dotrą, to od razu będą musieli pójść do tego punktu. Im szybciej, tym lepiej. W międzyczasie zwiadowcy dotarli do Tesla City. Problem z Tesla City polega na tym, że tutaj można naprawdę dużo cennych zasobów zgarnąć, ale ryzykujemy zwiadowców. Czyli jeśli się uda, mamy zasoby i zwiadowcy ruszą dalej. Jeśli się nie uda, to tracimy zwiadowców. Możecie również to miejsce opuścić i po prostu ruszyć dalej. W tym wypadku należy powiedzieć, kto nie ryzykuje, ten nie je, zważywszy na to, że mamy bardzo duże problemy z żywnością, a tu jest aż czterdzieści sześć racji żywnościowych. No, spróbujmy, czy się uda. Super, mieliśmy szczęście, przetrwaliśmy i udało nam się znaleźć cenne zasoby. Pięknie, to żarcie jest nam naprawdę bardzo potrzebne. Mamy zasoby, w takim razie ruszajmy dalej.
Dobrze, drugi warsztat ukończony, więc zobaczmy, skąd możemy ludzi przesunąć. Tu nie ma pacjentów, więc zabieramy stąd inżynierów i niech pracują w warsztacie. Na razie nad liczbą chorych panujemy. Są koksowniki, więc będzie w namiotach teraz nawet znośnie. Po podniesieniu tej temperatury będzie nawet przyjemnie. Dobrze, to mi się bardzo przyda. Super. Wrócili mi ci zwiadowcy i oni od razu muszą wyruszyć do tego miejsca. W międzyczasie widzimy, że liczba chorych mi się zwiększyła, więc ja muszę inżynierów z warsztatu przekierować do lecznicy. Niech tych chorych leczą. Super, wszyscy chorzy są leczeni. Widzimy, że kończy mi się miejsce na drewno, więc postawmy jeden skład zasobów, żeby to drewno w, w tym składzie gromadzić. I tak, tutaj już nie ma co zbierać, więc to rozmontujmy. Są grzejniki. Grzejniki na pewno musimy włączyć w magazynie, na pewno musimy włączyć w kopalni węgla. I teraz zobaczcie, jak źle wygląda moje zużycie. W związku z tym ja muszę sięgnąć po coś, co mi to wyrówna. W pierwszej kolejności idziemy po wydajne palniki. To mi zmniejszy zużycie węgla przez koksowniki aż o trzydzieści trzy procent, więc bierzemy. Dobrze, ci dotarli do lustrzanego jeziora. Nic tu po nas, więc po prostu idziemy dalej. Mamy wydajniejsze palniki. To teraz ja muszę pójść po optymalizację wydobycia węgla. A tutaj gromadzimy drewno. Też muszę się przerzucić na rdzenie parowe, żeby tą dostawę do Londynu w miarę szybko wysłać i jeszcze zgarnąć trochę żywności, bo mam za mało. I pociągnijmy tutaj nockę. Będą mało zachwyceni, ale przez noc już jakiś rdzeń pozyskamy. Więc powinniśmy być w stanie w ciągu dnia wysłać dostawę. Zobaczcie, jak pięknie mi liczba chorych spadła. Więc patrzmy, gdzie nie ma pacjentów. Tu nie ma. Więc inżynierów zabieramy stąd. I super. Ilość węgla będzie mi spadać, bo w dalszym ciągu mam większe zużycie niż wydobycie, ale teraz przy optymalizacji może nam się to wyrówna.
Tutaj są ocalali. Ile ich będzie? dwudziestu siedmiu. Z opisu widzimy, że to są ludzie, którzy naprawdę nie mieli lekko, ale spróbujmy, czy pójdą razem z nami. Niektórzy poszli. Ile ich będzie? dwudziestu siedmiu, czyli ja muszę zatroszczyć się o jakieś namioty dla nich. Za chwilkę to zrobię. Optymalizacja jest. Pójdźmy teraz po szybsze wydobycie. Mamy dźwigi towarowe i zwiększa to tempo wydobycia o kolejne piętnaście procent. Bierzemy. Obozie jedenaście. Wciąż nie wysłaliście do nas stali i rdzeni parowych. Nasza cierpliwość się wyczerpuje. Moja również. Niniejszym przypominam Wam, że należy włożyć więcej wysiłku w wypełnienie swoich obowiązków. Chyba mówisz o sobie. Musimy porozmawiać, oczywiście totalna zlewka, więc do usłyszenia. Ten zwiadowca tutaj dotarł, zobaczmy i ruszamy dalej. Ludzie są głodni, ale nic na to nie poradzę, bo żadnej żywności na razie nie mam, ale mam dostawę do Londynu, to ją wyślijmy. Dobrze, są dźwigi towarowe, więc pójdźmy po łączone wydobycie, żeby mi jednocześnie i stal, i rdzenie parowe wydobywali. Tutaj zobaczcie, że już nie mam żadnych drzew w zasięgu, więc ten tartak możemy rozebrać. I w to miejsce wstawimy namioty dla tych nowych ludzi, którzy przyjdą. I jeden, dwa. I musimy postawić gdzieś jeszcze, ale niestety tu już chyba nie będzie w zasięgu tego koksownika. Ten tutaj też nie. Ale postawmy nowe domki tutaj, bo wcześniej czy później na pewno będą one potrzebne. I będziemy musieli przez to zaplanować jeszcze jeden koksownik, żeby te wszystkie domki tutaj ogrzać. No trudno, poradzimy sobie. Tu już nie ma drewna w zasięgu, więc rozbieramy to. Zobaczmy. Tutaj jest drewno. Niedużo, ale zawsze coś. I idziemy do Hot Springs. W międzyczasie postawmy jeden tartak, tak żeby więcej drzew było w jego zasięgu.
Możemy się przełączyć na wydobywanie łączone. Więc będzie jednocześnie i stal, i rdzenie pozyskiwane. I teraz co byśmy chcieli? Na pewno byśmy chcieli baraki, ale nie w tym momencie. Tak naprawdę wychodzi na to, żebyśmy musieli pójść tutaj po to. Ale potrzebuję aż pięćdziesiąt stali, więc weźmy na razie te lżejsze sanie, a ja sobie w tym czasie stal dozbieram. Niech moi zwiadowcy przemieszczają się szybciej. Niedobrze, bo zobaczcie, że mam osiem głodujących. Dotarliśmy do Hot Springs i Hot Springs jest właśnie naszą nadzieją na żywność. Przeszukajmy teren. Dar życia. Osada stanowi enklawę życia skupioną wokół kilku gorących źródeł. Jej mieszkańcy przybyli tu z miasta, które przetrwało wielką zamieć dzięki pomocy innego, większego miasta. Gdy śnieżyca minęła, niewielka grupa postanowiła spróbować szczęścia osobno, zabrawszy ze sobą nasiona i sadzonki. Po wielu niepowodzeniach trafiła w to właśnie miejsce. Mieszkańcy zbudowali tu cieplarnię i posadzili nasiona, by przekazywać dar życia. W geście życzliwości wręczyli nam trochę jedzenia i powiedzieli, że chętnie dadzą nam go więcej w zamian za pomoc w rozwoju osady. Super! Szykuje nam się handel wymienny. Jedzenie za towary potrzebne do budowy. Pięknie. Więc tym wróćmy do obozu. I zobaczcie, że musimy teraz przejść do placówki transportowej. Musimy wybudować jeden oddział budowlany, a następnie ten oddział budowlany wysłać tutaj. Pięknie. Mamy handel z Hot Springs, elegancko. Wrócili zwiadowcy z racjami żywnościowymi, również nam uratowali skórę. Tych zwiadowców musimy wysłać tu z powrotem, bo tu jest jeszcze jeden punkt, w którym nie byliśmy. Pojawiła nam się nadzieja na żywność, ale w jaki sposób prowadzić handel wymienny? Jak możemy pomóc temu miastu i jak oni mogą pomóc nam, pokażę Wam już następnym razem. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a także życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się!